Jeszcze momencik.
Momencik.
No dobra, już.
3, 4. 2 hapeki schodzą. Lecicie.
Może użyjemy tym razem zmienienia miejsca walki. Ja nie użyłem żadnego charyzmatu, a ty, Dario, czego użyłaś?
No teraz to już nic nie użyję w takim razie.
Ale czego użyłaś w tym momencie?
Charyzmatu.
Którego?
5, przenikanie zasłony.
Nie wiem, to może... Nie wiem w sumie jak to ten... Wymyśl coś, teraz twoja tura, powiedzmy, wymyślania.
Czyli rozumiem, że jej zostały zadane obrażenia, tak?
Nie, nie, za punkty przewagi możesz zadać obrażenia. Macie tutaj 2 punkty przewagi, to wam pozwala, tak jak Lohan powiedział, na zmianę miejsca starcia. Ma to znaczenie czysto kolorystyczne, że tak powiem.
Mhm.
No ale ja mam pomysł, jak to fajnie zrobić.
No to mów.
Tylko nie wiem, jak wykorzystać do tego twój charyzmat, a to jest dosyć istotne, bo go użyłaś.
Tak, i musisz zawrzeć opis tego charyzmatu po prostu.
To napisz mi na PW co w skrócie, bardzo w skrócie.
Znaczy, co planujesz zrobić?
Czy nie Lohan, Daria, ty się postaraj, no.
Ale jak on ma pomysła?
Nie no dobra, ja się dostosuję do ciebie, więc spokojnie opisz się, wyżyj się.
Się nie przejmuj tym, no.
Czyli zmiana pola walki, tak?
Tak, możesz na przykład,
Nie wiem, jeśli chcesz.
że do jakiejś głębszej krypty, że z powrotem na ulicę, do kościoła.
Tak, ja wiem, co to jest zmiana pola walki, tylko zastanawiam się, jak użyć dobrze charyzmatu, żeby to miało ręce i nogi.
Znaczy
Dobrze, w takim razie używając...
nie musimy, ale wiesz, nie musimy tego używać, nie musimy zmieniać pola walki, jeśli nie chcesz po prostu. Jeśli ci to nie pasuje, to się nie przejmuj.
Nie, no skorzystajmy z tego. Może się uda <laughs> akurat.
No to działasz.
Dobrze. <clears throat> Korzystając z chwili przewagi, przyglądam się korytarzowi, z którego przyszła, używając przenikania zasłony. Sprawdzam, czy będziemy tam bezpieczniejsi i czy mamy tam choć lekką przewagę. I zmieniam pole starcia.
Okej, na jakie?
Na korytarz, z którego ona się do nas dostała.
Dobrze, więc...
A ja po prostu biorę Dzirę za włosy i ciągnę ją za sobą.
Więc tak. Kolejne, piszcie do siebie charyzmaty, tam chyba, że już nie macie żadnych na stanie.
No nie, już nie.
Dobrze? No to 3, 4.
Ja w sumie zamiast, posłuchaj, jedna sprawa, bo ja zamiast tego charyzmatu sobie wziąłem tą relikwię, nie? I na maksymalny poziom relikwii jest 5 czy 7 mogę mieć?
Tak.
5 chyba.
5.
Znaczy ja sobie wziąłem 7 dlatego, że 7 jest mi potrzebne do tego, żeby móc korzystać z tego charyzmatu do latania, więc. Ale może być 5, więc. To jak to robimy?
Czyli krótko mówiąc nie byłbyś w stanie latać bez tego na ziemi, tak? Jezus Maria.
No. Nie no, możemy, no to do walki użyjmy tego na 5, żeby to nie było, wiesz, czysto...
Niech to ma 5 w walce. No to 3, 4. 3, 4.
Moment, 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 jeszcze nie.
Ech.
To ja, wiesz, ja tam nawet nie widzę twojego rzutu, więc żeby nie było.
No. No, no. Ale wiesz, no nie zostało wam wiele, a czasu no ucieka.
No tak.
To masz tam jakiś charyzmat jeszcze, czy nie?
On, no, Darion się ciebie pytał.
Tak, już mu napisałam.
Bo ty nie używałeś już tego charyzmatu?
Nie, jeszcze ten tylko mi został.
Ale w sensie przez charyzmat rozumiemy całe drzewko.
Nie, tego jeszcze nie.
No to spoko, to bomba. To...
Okej.
Wow.
Trochę zjebałem.
Ile bonusu jest?
Serio, ja nie widziałem tego rzutu, więc jakbym wiedział, że jest coś takiego, to bym dał mniej, ale...
Więc tak, ona schodzi teraz poniżej zera, z tym, że tak czy siak musicie ją dobić w kolejnej rundzie, co nie? Więc tutaj opiszcie i lecimy dalej.
No generalnie ja zmuszam ją, chwytając za ramię, zmuszając do tego, żeby ponownie klęknęła przed nami, zmuszam ją do wyznania swoich win.
Tadam, czekam.
Lohanna?
Ja po prostu przy pomocy mojego tej swojej relikwii wzlatuję w powietrze i wykonuję kop z półobrotu prosto w jej twarz.
Okej, i ostatnia runda, zobaczymy, czy wam ucieknie, czy nie. 3-4 po prostu tam.
Moment.
Czy zostały wam jeszcze jakieś charyzmaty, czy nie?
No nie w sumie, no nie wiem. No dobra, no to 3-4.
3, 4.
<laughs> Wiem, że...
No dobra.
Okej. Jako że mam tutaj te dwa punkty przewagi, to decyduję, że... Pom, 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 pom. Spójrzmy. Czy tutaj było?
Uciec nie możesz.
Może się również zdarzyć, że to pokonanemu uda się wygrać ostatnią rundę starcia. Oczywiście nadal przegrywa on walkę i dla wszystkich jasne, że okazał się słabszy od przeciwnika, bla bla bla. Jeśli postać przegrała starcie, czy wygrała jego ostatnią rundę, ma kilka opcji działania. Ucieczka, 1 punkt. Strona 39. Więc notabene jestem w stanie spieprzyć.
Moment, zaraz zobaczę.
No, przerzucajcie!
Pamiętaj, że ty w PDF-ie masz inną, ja mam w papierze. Nie wiem, gdzie to jest w PDF-ie.
Dobra, ja tu mam na przykład, u mnie jest napisane, że jest ucieczka za 3 punkty. Czasami przeciwnik jest po prostu zbyt silny, albo też okoliczności wydają się zbyt wyjątkowo niesprzyjające.
Są dwie ucieczki. Jedna jest w tych właśnie obok pamiątki i popisu. A to jest ostatnia.
To jest to, co ty możesz użyć.
Powtórz, Fox.
To jest to, co gracz może użyć.
No.
Dla przeciwników może być inne.
I no, jasne jak byk.
Nie, dla wszystkich.
Może się zdarzyć, że to pokonanemu uda się wygrać ostatnią rundę, czyli tą teraz. Jasne jest, że przegrała, ale no spieprza. Mówię, to jest 4 strony dalej, może u ciebie też będzie.
Dobra, już szukam. Czy nie, no wierzę ci.
Okej.
Oj, nawet ciebie słyszę.
Więc krótko mówiąc, skopaliście ją na kwaśne jabłko.
Czekaj, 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 możemy przerzucić, nie? Opłaca nam się to robić?
Tak, możecie.
To ja użyję punktu gniewu i przerzucę.
No to zużyj.
Kurwa.
Kolejny?
No to nie wiem, Daria?
Tak.
Użyjesz?
Otwórz sobie tam Daria jeden punkt.
Tak.
Rzuć za nią, Lohan będzie prościej.
Znowu to samo.
<laughs>
A co ty mu w ogóle każesz za mnie ten?
Dobra.
No bo wcześniej chciałeś, żeby za ciebie rzucał, tak?
Nie, ja chciałam rzucić. Jak widzę, jak te <laughs> ostatnie rzuty mu wychodzą, to...
No to potem rzucisz za niego. Zadowolona.
Dobra.
I daję ci jeszcze?
Czekaj, ja mam sobie odpisać.
W sumie tak bardzo zależy nam na zabiciu jej.
Punkt gniewu musisz sobie odpisać.
Nie, to wasza inicjatywa.
Dobra.
Jak się pojawi znowu, możemy już być we czwórkę i nie będzie takiej łatwo.
Możemy ją w sumie możemy ją pojmać, jak wygramy, możemy ją pojmać.
No to już od was zależy. Pamiętaj tylko, że odzyskasz maks jeden punkt gniewu na sesję. Na dzień chyba nawet. Dzień czy sesję, nie pamiętam.
Nie, pozwólmy jej uciec.
Biorę ją schwytał, więc użyję jeszcze raz punktu gniewu i liczmy na efekt.
Uparty anioł.
Lohan tak bardzo bez punktów gniewu. <laughs>
A może chce dziewczynę desperacko tak znaleźć? <laughs> Wiesz, gdyby nie te rogi...
Dobra, przynajmniej przestanie śpiewać.
Nic nie, wiesz, mogli opisać, że ona przestaje w końcu śpiewać, ale ona wciąż ryło drze. Co jest w sumie dziwne, ale pasuje do demona, mi się wydaje. Demona upadłego anioła.
Dobra, pozwalamy jej uciec, no, chcąc nie chcąc.
Dobrze. Więc widzicie, jak syczy na was, przerywając na chwilę swoją pieśń, po czym zamienia się w czarny dym, który przenika przez ścianę i gdzieś ulatuje. Gratuluję, rozwaliliście ją. I wracając teraz do naszych kolegów przy czerwiu.
Było!
Ignis... Ignacio. Gdy jesteście w tym tunelu i Elias, fu, nie Elias, Casstiel przeszukuje kupę, odzywa się twoje radio.
Pod wodą.
Tak, pod wodą.
No, dobra.
Powiedzmy, że ta woda jest... Już sobie gdzieś tam odpłynęła, wsiąknęła troszkę. Tak, tak.
No, wiercił tunele od 3 tygodni, no.
Długi ten... No, dłużej nawet. Odzywa się twój... Mayday, Mayday! To skrzydło specjalne Stars! Rozbiliśmy się w okolicach posiadłości na północ od jeziora. Potrzebujemy pomocy. Słyszysz wystrzały?
Zostańcie w helikopterze!
Słyszysz wystrzały? Halo, jest tam kto? Długo się nie utrzymamy, kierujemy się w stronę rezydencji.
Spokojnie, czwórka z was przeżyje. Idźcie.
Cóż, nie słyszę cię, ty za to słyszysz wystrzały, jakieś ryki i ogólnie odgłosy walki. Oraz dźwięk otwieranych drzwi, taki powolny. I tak, dopisz sobie dodatkowego questa, Fox. W sumie dwa.
O.
Poboczne, możesz albo tam iść, albo... No i jeszcze z tym duchem, co nie?
Czekaj, w notatkach wspólnych zapisuję.
Tak, tak. Dobrze, Casstiel, więc gdy już wygrzebałeś te łezki, co robicie dalej?
Ja udaję się tam, gdzie trzeba ich użyć. No mnie interesuje zakończenie zadania.
Okej, więc pędem puszczacie się w stronę kościoła. Biegnąc, czy raczej lecząc przez ten tunel.
No ale jakie to są te dwa zadania, bo ja muszę to jakoś zapisać.
<laughs> Zależy od ciebie, Fox.
Rezydencja i duch. Co chcesz więcej opisać?
I dobiegacie akurat w momencie, gdy najwyraźniej Lajhael i Elias zakończyli swoją... Raczej Eliyah zakończyli swoją walkę z czymś.
O, co, też wam tutaj coś przyszło?
No tak jakoś wyszło.
O, to czyli już, że nie ma, skoro wyszło. Dobra, mamy te... To.
Coś, łzy. Tak.
No właśnie.
Właśnie. Żeby nie było, ja już zdjąłem ten swój płaszcz, kamizelkę, to co było uświnione, no.
Tak mówiłeś. Ale wciąż od ciebie capi. I reszta to czuje.
To co?
Śmierdzisz.
Co ty robiłeś, przepraszam bardzo?
Wiesz, co się... co...
Walczył z gównem dosłownie, więc o szczegóły nie pytajcie.
Tak. Tak, jeden sobie, wiesz co robi, jak to się nazywa, czerw, jak pochłonie dużą ilość ziemi?
Nie wiem.
Wydala ją.
I co w związku z tym?
No to jak zjadł
Dobrze, może poprzestajmy na gastrycznych domysłach i zróbmy coś z tą relikwią, która nam tam pod nosem świeci na jaskrawo.
przedmiot, to w jaki sposób miałem go inaczej odzyskać?
Wyciągam moją półlitrową butelkę gorzałki, podchodzę i go zaczynam kropić tak ostentacyjnie, żeby mógł z tym zamaskować zapachem alkoholu jego smród.
No ten obelisk chyba za...
Robi ze mnie alkoholika, jednym słowem.
Jezu. Dobra, przestańcie już. Musimy zakończyć tą misję, bo inaczej nic nie zdziałamy koniec końców.
Niestety zapach przebija się nawet przez alkohol.
Wyciągam
Jezus, no!
w takim razie parę papierosów z paczki, zapalam je i zaczynam kadzić dookoła niego. Przypominam, że to są papierosy ultra super mocne. Wprowadzam...
Dobra, to może oni sobie poradzą ze smrodem, a my idźmy, załatwmy sprawę.
Okej, więc ty starasz się skomponować nowe perfumy razem z Castielem, a Ignis kierujesz się w stronę obelisku, tak?
No tak, nie sam chciałem zabrać... Czekaj, muszę to tylko otworzyć. Lajhael ze sobą.
Sreberko wystarczy. Dobra, idziemy.
No.
Tak. A świstak siedzi i zawija w sreberka.
Sreberko.
No, a ty jesteś świstek.
<laughs> Ja?
Okej.
A świstak siedzi, bo sreberko wykradzione.
Dokładnie.
Dobra, to idziemy w stronę tego obelisku.
I po chwili do niego docieracie. Wciąż emanuje tą złowrogą energią.
Tak oglądam te łzy Ewy, czy tam jest napisana jakaś instrukcja obsługi?
Było słuchać na odprawie. Inteligencja piątka wsparta okultyzmem. Akcja.
To akcja czy reakcja?
Akcja.
Akcja, piątkę.
Intelektualna? Piątka?
Ty jesteś zajęty.
No to możesz do mnie podejść i powiedzieć.
Znaczy to możemy poczekać na nich.
Nie no wiesz, ile to może potrwać. Akurat spalę jeden punkt.
Dobra,
Jeżeli nie wiesz, co z tym zrobić, to może poczekamy.
to ja kończę go okadzać tym papierosem, tymi papierosami i podchodzę.
F, pamiętasz jak tego użyć? Bo tak jakoś nie bardzo.
Chociaż może nie okultyzm, a rytuały. Będzie lepszy tak rytuały.
Ale na piątce, nie?
Mhm.
No to mam automatyczny system.
Okej, więc widzisz, jak Eliyah bierze od ciebie tę fiolkę, patrzy na ciebie trochę jak na idioty. Po czym odkorkowuje, nakreśla okrąg.
Boże, tylko tego nie wypij.
Nakreśla okrąg dookoła tego obelisku. Odmawia jakąś modlitwę.
Tylko oszczędnie.
Niestety Fox trzeba było zużyć wszystko.
Kurde.
Odprawia modlitwę, a po chwili obelisk zaczyna usychać, a razem z nim ta demoniczna energia.
Oszczędny.
No, to ja teraz szukam tego ducha.
Brawo, uschnąłeś kamyczek.
Ach, ten entuzjazm wśród naszej drużyny jest zadziwiający dzisiaj.
Powiadomcie o tym bazę, ja poszukam tego naszego ducha, mojego właściwie.
Papa Eagle, Papa Eagle, tu trójka.
Cóż. Słyszysz szumy tylko i wyłącznie.
Powtarzam wezwanie.
Wciąż szumy.
Szanowni Państwo, chyba właśnie straciliśmy kontakt z dowództwem.
Musimy wejść wyżej, może jakieś burze czy coś. Musieliśmy spowodować jakieś zakłócenia tym, że nagle stłamsiliśmy tą demoniczną moc.
Tylko błagam, omijajcie z daleka odchody.
No dobra, ja się kieruję na miejsce, gdzie miał być ten duch. Podobno. Kurde, ja cały czas będę z duchami, więc coś.
<laughs> A, więc tak. Przechadzasz się po katakumbach. I w końcu natrafiasz na siedzącą na jednej z trumien, która spadła na podłogę tam z tej półki, na której leżała, ducha dziewczynki kilkuletniej, trzymającej coś w rękach i kołyszącej to.
Ryliniga. Co się stało, dziecko?
Cóż. Stawiasz te kilka kroków w jej kierunku i pytasz to, o co zapytałeś. Ona zrywa się na równe nogi. Odwraca. Widzisz, że stara się ukryć coś pod koszulką swoją tą taką duchową. I tak...
Duchy mają koszulki? Pardon, musiałam zapytać.
No w szatę.
No szatą, czy czymkolwiek. Wygląda trochę znajomo, jakbyś kiedyś już ją widział. Mówi: i co, jesteś zadowolony?
Niekoniecznie właśnie. Nie przypominam sobie...
Spójrz na to. I wyciąga spod tej koszulki
No patrzę. No kurwa.
duch. Ducha mniejszego, bowiem widzisz, że tak powiem, eteryczny, martwy, znaczy nie tyle martwy, no martwy płód. To twoje dziecko. Zrobiłeś jej mojej matce.
Na pewno trafiłaś pod dobry adres, bo tak mi się wydaje, że nie gustuję w milfach.
Więc tak, Ignis, ty tego nie zrobiłeś. Zrobił to Ignacio.
Mhm. To jest tak może.
Krótko mówiąc, ślad po twoim poprzednim życiu.
Tak. Jakoś mógłbym ci za to zadość uczynić, bym chciał się postarać, byś w spokoju odeszła z tego świata. Ale jeśli by nie miało, mnie nie miałoby być to dane.
Czy mogę się tam za nim przyczłapać?
Możesz, rzeczywiście.
Dobrze, bo jak słyszę, że on gada gdzieś tam do... Bo rozumiem, że możemy to usłyszeć, tak?
Tak.
No więc...
Kierujesz się w jego stronę i zauważasz go.
Tak. I słyszę rozmowę, tak?
Tak, słyszysz rozmowę. Dokładnie te same słowa. I tam po chwili, gdy wychodzisz za zakrętu, zauważasz go rozmawiającego z duchem dziecka i ten duch dziecka coś trzyma.
Opieram się, zakładając rękę na rękę, a ponieważ słyszałam ostatnie zdanie, patrzę na jego plecy i pytam. Naprawdę chcesz zrekompensować cokolwiek duchowi?
No, z jakiegoś powodu tu został.
Daj nam to, co odebrałeś poprzez skok w bok z moją matką. Daj nam miłość i rodzinę. Zaopiekuj się nami.
Przygarnij kropka.
Daj mi 5 minut, skończę skręta.
<laughs> Kuźwa. Serio, poszedłeś spać.
O Boże.
Sorry, ale jak ja...
Dałeś mu taki ciężki orzech do zgryzienia, że on tego na trzeźwo nie przejdzie przez to, rozumiesz?
No zaadoptuj płoda.
Jak niby mam... Chłopie, z jakiej fizycznej i moralnej logiki wywnioskowałeś, że coś...
To będzie duchowa adopcja. Ewentualnie przeprowadź duchową aborcję dziecka poczętego.
Tak, jasne. Dobra, to spoko. Wziąłem bucha i wymyśliłem. I tak przyklękam na kolanko, rozkładam ręce jak na misia i tak come to papa.
I tak się dzieje. Gratuluję. Duch and płód joined your party.
Boż.
Ja bym tu napisał double child.
Teraz będzie za tobą łazić.
Dobra, przynajmniej pół questa complete.
Okej. Lajhael, jakiś komentarz?
Ej,
Tak, zabierz swojego duchowego przydupaska i wracamy do reszty. Przewracam oczami, odwracam się i idę.
dobra, czysto moralne pytanie. Istnieje jakaś możliwość, by byty zamieszkujące te okolice były w stanie zranić ducha?
Tak?
Jak on mu będzie próbował założyć kamizelkę kuloodporną, to ja wychodzę.
Jasne!
Ale dobry pomysł, mi się podoba.
Nie głupi.
Tylko rzucam temu duchowi, przy brzydkich stworach się tylko nie pokazuj, to dla twojego bezpieczeństwa.
Ej, on ma tam płód, rozumiesz? To jest obrzydliwe.
Ten płód płacze właśnie.
Bo moja wina? To Bóg tak chciał, tak?
<laughs>
Jakbyś widziała, to wskazuje ręką na Metalheada.
Oj Boże, <laughs> co tu się dzieje?
Słucham, Wąziu.
Rzuć mi Rexonę.
Gazem pieprzowym.
Za chwilę. Dobrze. Więc wracacie, czy jeszcze dyskutujecie?
No co ja mogę mieć do powiedzenia, tak?
Nie, wracam.
Elias i Casstiel, gdy tworzycie nowe perfumy na miarę George'a Banani, z korytarza wychodzi Lajhael, Ignis, a za tą dwójką dziecko z mniejszym dzieckiem i oboje są duchami, a ten jeden to płód.
Tak, zamknijcie japy. Po prostu adoptowaliśmy dwoje duchów. Czy to nie zdarza się codziennie?
Dobra.
Mama i tatuś anioł? Pierwszy słyszę.
Wiecie co, nie komentujcie, bo nawet ja nie mam ochoty.
Nie no, anioły mogą się wiązać w parę i małżeństwa.
Moja postać tylko
Ale <laughs> dzieci mieć i to jeszcze duchy, no proszę cię. Ja nie mówię, że nie można się wiązać, ale wyobraź sobie scenę, wchodzi anioł za anielicą i jeszcze małe dziecko niosące płód.
Znaczy nie poprawiam się, nie widzę tej głupiej miny, tak, i te spojrzenia posyłane ode mnie do tego drugiego anioła. Ale to nie my adoptowaliśmy, tylko on adoptował.
Moja postać tylko bierze porządny łyk gorzałki i wystawia okejkę.
Tak.
Dobrze, więc gdzie teraz się kierujecie?
No, ja rozkładam mapę, na której na samym początku zaznaczyłem tak zwany kierunek i cele nasze. W kierunku jeszcze nie. Ale proponowałbym teraz, skoro już jesteśmy pod ziemią, namierzyć wejście do kanałów, dostać się do kanałów i zlokalizować kolejny obelisk. Tylko nie mam pojęcia, jak sobie z nim poradzić, skoro baza nie odpowiada.
Skoro jesteśmy w świątyni, to możemy się pomodlić.
To nie jest nasza świątynia.
Ale to jest miejsce kultu. Nie chodzi mi, że główna świątynia aniołów, tylko tam było napisane, że można się pomodlić raz dziennie, odzyskując jeden punkt gniewu, ale musi to być miejsce kultu.
Ale gdziekolwiek... Nie, gdziekolwiek możesz to zrobić akurat. W mojej wersji podręcznika.
No, możesz to zrobić gdziekolwiek.
Tak, to można zrobić gdziekolwiek. Bo Bóg jest wszędzie.
Ja przepraszam, chwileczkę za długo.
Jasne? <clears throat>
Ja nie, proponuję tak o, niech najzwinniejszy...
Jaki?
Anioł może spróbować skontaktować się z patronem w każdym miejscu związanym z kultem religijnym. Może być to kościół, przydrożna kapliczka, meczet
Dobrze.
Skontaktować się z patronem.
indiański totem.
Ale patron to kto inny niż ten.
Aha, z patronem. W ten sposób może odzyskać jeden punkt gniewu.
No cóż, w mojej wersji podręcznika możesz się modlić gdziekolwiek i odzyskać jeden milion, więc...
A na razie nie jesteśmy... Ale poza tym my nie jesteśmy w kościele, tylko tu jest taki ważny czynnik, sproszany rwany kościół, więc tak...
W ruinach.
Ale jeżeli chcesz się w nim modlić, go for it.
Nevermind.
<laughs>
No to... No co, coś mi